Test sensora zbliżeniowego. Proximity Sensor Reset, taka aplikacja. Wchodzimy w ustawienia, wybieramy test sensor. I teraz można zobaczyć, jak z odległości dwóch centymetrów sensor działa. To jest wszystko w pokoju. Około dwa centymetry, widać? O tutaj. Około dwa centymetry i sensor działa, może półtora centymetra. To jest w zacienionym pomieszczeniu. Teraz przechodzimy tam, gdzie jest dużo światła. O, czyli te warunki takie, jakie panują na zewnątrz. Nie wiem, czy nie widać chyba. Nie widać ekranu za bardzo, ale o, widać, teraz widać. I dobra. I teraz tak, zbliżamy. Zbliżamy palec. To jest odległość około centymetr, ale... O, moment, weź to przesuń tak, żebym to widział. Nie widać teraz, odbija. No moment, moment. Widać czy nie widać? Nie widać.
Nie będzie.
O, teraz widać? Widać. Warunki się zmieniły, oświetlenie jest, oświetlenie jest intensywne na zewnątrz. Odległość około pięciu milimetrów. Sensor zaczyna dopiero działać. pięć milimetrów, on się rozkalibrowuje. On się rozkalibruje, pra-, praktycznie dotykam belki już. O, w tej chwili dotykam belki, w tym momencie dopiero zaczyna działać sensor. Nie wiem, czy widać. Widać na ekranie? Widać chyba. Nie dotykam, nie dotykam, nie... O, teraz dotykam i działa sensor. Czyli spokojnie mogę wybudzić belkę, wysunąć ją. Nie działa, nie działa, działa. To jest odległość, to jest odległość mniej więcej ile? Milimetra. Milimetra od belki. Skasuj, wyłącz.